Powstaną dwa data center. Jedno nazywa się Prometeusz i będzie miała moc 1 gigawata, a drugie nazywa się Hyperion, które będzie skalowane od 2 do 5 gigawatów. Tutaj na tej animacji widzimy rozmiar w porównaniu do Manhattanu tej instalacji, którą wyprodukuje Meta. Ja sobie sprawdzę w notatkach, gdzie to będzie stworzone. To będzie stworzone w Luizjanie i Ohio. I to są pewnie cyfry, które nic nie mówią, bo 1 gigawat, 2 gigawaty, 5 gigawatów to są wartości bez odniesienia do czegoś, pewnie nic nikomu nie mówią. No to ja to wytłumaczę jako inżynier elektryk. No nie będę wchodził w rzeczy. Wy możecie gigawaty, megawaty, kilowaty kojarzyć z kilowatogodzinami z rachunków za prąd, który płacicie. Kilo to jest jednostka 10 do trzeciej, czyli 1000, giga to jest 10 do dziewiątej, czyli tam chyba miliard. Miliard, miliard. No i teraz tak. Warszawa średnio zużywa między 1 a 1,4 gigawata. W szczycie, czyli nie wiem, gdzie jest włączona klimatyzacja, w szczycie produkcji i biznesu, no bo w nocy wiadomo, że prądu zużywa się mniej, w dzień, jak jest biznes, produkcja fabryki zużywa się znacznie więcej. Warszawa zużywa 2 gigawaty. To jest moc chwilowa. Tutaj mamy sytuację, w której centrum danych, które wybuduje Meta, będzie miało 5.